Siema, do wygrania w tym odcinku jest taki skin. Jedyne, co musisz zrobić, to skomentować kreatywnym komentarzem ten film oraz napisać na końcu nick z Discorda, po czym wejść na stronę G4 Skins, użyć kodu Szymonekk i wysłać potwierdzenie użycia tego kodu na mojego Discorda. Powodzenia! Siemano, siemano, witam w nowym odcinku ze strony G4 Skins, widzę na starcie, przypominam, używaj kodu Szymonekk plus 5% na każdego depozytu, darmowa skrzynka na start dla użytkowników, oczywiście strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. A w tym odcinku walimy sobie kolejną skrzynkę, 380 zł. Kiedy ty to oglądasz, już nie są to takie nowe skrzynki, ale nadrabiamy zaległości, pierwsze otwarcie bez sprawdzenia. O, ciekawie się zapowiada. Bardzo ładne glowsy, posiadam takie, ale nie Factory New, bo nie jestem milionerem. WK 11, glowsy dycha, kołaszek 8, karambicik 7, ładne, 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 czerwone, dużo czerwonego. Glowsy P90, dużo itemów, dużo itemów, 5-7, okej. 15. Podobne chyba procenty do tej, co ostatnio była skrzynka. No dobra. Zobaczymy, jak to daje. Tak jest! Pięknie, już glowsy. Prawie że na zero albo tam na plusie, leciutkim było. Kałaszek. No i ile? Co? To tyle kosztuje? Gdzie to jest? To kosztuje 1600 zł? Dobra, podoba mi się ta skrzynka. No tego się nie spodziewałem, nie? Myślałem coś 300 zł. To w StatTraku, Factory New, człowieku, to nie ma żartów. Ładnie, ładnie dało. Kolejna. Stój, stój, stój. Matko, ale jakby tu dało. <gasps> Petka. 700 zł. Ładnie. Podoba mi się. Jest, jest. Glowsy, kosa. No i witam serdecznie. Ej, fajnie rzuca to. Podoba mi się to. Good. Profit. Elegancko. Podoba mi się. Fajnie. Ej. Pa. Bowie. Glowsy. Heh. Podoba mi się. Ej, fajnie to rzuca. Ciekawe jak na batli, ale szczerze defaultowo? Fajnie. MK. No za mało. Ta. Fajnie to daje. Kolejne glowsy. Elegancko. Fajnie. Ej, dobre, dobre, fajna skrzynka w sumie. Ole, big win. Oj, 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 oj. Ale rękawic. Matko jedyna, dużo. Dobra, 1905 skrzynek. Stój. Kosa. Oj, to jest drogie. Dobry stan, dobry stan, dobry stan, dobry stan. Proszę.
No git, nie? Nawet git. Jeszcze raz. 5 skrzynek. Glowsy, glowsy. Trochę za mało. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujmy. Oj, tragedia. No i to już wiemy, że trzeba fast mod. Może to pomoże. Glowsy. Na pewno minus. Szkoda. 4. Okej. Dobra. Jest gucik. 3. O, jakby takiego karambita dało. Ciężko. 2. P90. Fajnie. 400. Fajnie. Ale to nie profit, ale okej. Bliżej niż dalej. Jedna skrzyneczka. O Jezu, ale jesteśmy biedni trochę. Jeszcze raz. U! Come back. Come back, my friend. Come back. Pięknie to dało. Czy walimy 5? Nie, nie walimy, nie walimy, nie walimy. Ale kurczę, zapomniałem, jak się skrzynka nazywa. Walimy tak. I nie stać nas, więc walniemy 5 i liczymy na to, że wygramy batelkę. 6. Liczymy na to, że wygramy. 6 skrzynek. Zobaczymy, jak to da. Nie sądzę, że tak mi budżet ucieknie, ale okej. Może odda, może odda. Oby, oby, oby. Liczę na wygraną, liczę... O Jezu. Arnold, Henry, no nie, no, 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 no. Zawsze jak trzeba wygrać, to jest on, nie? Okej. Okej. Ej, dobrze, bardzo ładnie dało. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. 80 zł przewaga. Nie, no dlaczego? Nie! Lewo, lewo, lewo. Ej, ale batlowo mocna. Mocna skrzynka, bo tu jest już taki profit. Lewo, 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 lewo. No nie, no jemu jeszcze daję. No nie wytrzymam, no. No daj coś lewo. No nie, no przegrywamy. No patrzcie to. 4600, ładny proficik. Ładny proficik, strona mi się zbugowała. Palmy to jeszcze raz. No kurde, no musi coś tutaj zarzucić nam. Bo jest nieciekawie strasznie. Ale my się sprzedamy sobie parę itemów, które dropnęliśmy. I walniemy jeszcze raz batelkę. Trochę mniejsza ilość. W sumie akurat będzie tam 6, tu 4, akurat 10. Tylko dwie batelki, zobaczymy, jak to odda. No, może coś da, może coś da. Nie no, dobra. Ale czemu on musi... I jeszcze zmienia pozycję? Dlaczego on tu musi być? Dobre. Glosy, które sprzedam, zyskuję. Pięknie. I raz. No nie. No nie wytrzymam. Lewo. Lewo. Tak jest. Okej, okej.
No i przegraliśmy, no nie wytrzymam. Ej, dobra, no. No niestety, no nam się nie udało w tym odcinku. Oczywiście na kolejne odcinki zapraszam godzinę 18. Dzięki za obejrzenie do końca, do następnego. Hej!